Próba mikrofonu, czy słyszysz mnie, Optimusie?
Yy, halo, halo, Franku, słyszę cię.
Słyszysz mnie? Legendus znowu zaczyna szaleć na serwerze. <laughs> Widzę w twoich oczach strach. To jest raczej normalne, ale mi kurde łapa lata, o Jezus.
Strach? Kurde, ale mam zeza.
Ja też mam zeza. O, nubek, muszę zabić nubka. Raf nubek, raf nubek, raf nubek, będzie zaraz kadłubek. Uhuhuhu.
No nie wierzę, gdzie ja wlazłem? Boże, co za bezsens ta gra jest.
No nie wiem, gdzie ty wlazłeś, ta gra jest bez sens, dokładnie. Warszawski bananie. Optimusie Michałusie. Gdzie tutaj widzę, widzę coś na radarku i...
No weź to zobacz. Gdzie ja wlazłem.
Zabiję A F K jakiegoś. O Jesku, zabiłem się sam. Spadłem. Legendus zginął. Został upokorzony, to był spisek.
No.
Widzę w twoich oczach strach. To jest raczej normalne. Miażdżyć to jest naturalne! Zlagowany Raf zginął pięć razy! Przepraszam, to jest atak autyzmu kolejny.
<laughs> Ach, te emocje, co? Ej, ładnie śpiewasz.
No, bez kitu, wiem, staram się.
No nie wierzę, co za farto.
Ale mam tak zmarznięte łapy, u mnie w pokoju jest...
Czego zniszczę? Ja, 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 chcę, ja chcę jego shotgun jeden na jeden, czego zniszczę?
U mnie jest... U mnie jest Sy-, Sy-, Sybir po prostu w domu i nie mogę nic uszczelić należycie.
Boże.
Ale lamię, chyba stres-, stresuję się tym wystąpieniem publicznym. Poważnie ci mówię, aż mi łapy się lat-, latają. Ale mam zeza, no nie mogę, no tyle naboi.
No ja nie wiem, co ja robię, no. Jest. I co? No nie mogę, idę zaraz, bo już muszę wychodzić. Jeszcze mnie wkurza ta gra teraz.
No nie wierzę, teraz właśnie teleport został uwieczniony.
<laughs>
Ojku, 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 ojku. Ja, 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 Raf. Nie umiesz, nie umiesz strzelać i po prostu...
Żebyś wiedział.
Ej, no co to było? Właśnie nagrał się kolejny jakiś teleport z, z dupska.
No nie świruj, ja normalnie se idę.
No ja wiem, ale normalnie to u mnie to tak nie wygląda normalnie.
Hmm. Co innego jeszcze jakbym tak szalał po ścianie, to... Jak ja się nie trafiłem, ja nie wierzę w tą grę.
Eee, zlekceważyłem tego nuba i zostałem pozbawiony mojego kadłuba. He, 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 he.
Hihi.
Analne moje perturbacje tutaj, o.
Giń. Zginął, poległ w walce.
Ale też coś lamie i to nie są te F P S-y, to po prostu mój legendarny skill po prostu zanikł. Nie wiem, czy wróci kiedykolwiek. Radar w ogóle coś świruje, pokazuje mi coś na radarze, potem znika, a nie wiem.
Kurde, ja w ogóle tym ogonem nie, nie trafiam nic. O, wercze. No ten radar to jest masakra. O Boże, jakie beka żałosne, raf. A, że to ty mnie tak celowałeś.
Nie, o, przed chwilą dopiero. No nie mogę wskoczyć na przez te F P S-y, no bez kitu, to jest ża-, żalik. W ogóle nie wiem, co tu się dzieje, nie ogarniam, mam mózg z betonu dzisiaj coś.
No nie wierzę.
Jakiś pl-, pląsający alien mi tutaj w ogóle został, jakieś zwłoki, w ogóle weźcie to.
Ojej, ale sezman.
No nie wierzę, no.
O Boże. No nie, akurat tam spadłeś. To jak ty żyłeś, kurde.
No właśnie nie wiem, jak przeżyłem.
Jezus, jak ta gra mnie dobija teraz na sam koniec.
No nubie, co mi tutaj z tym shotgunkiem wyskakujesz, no. Weź tu z pistolecie zgasza i o, tak się skończy to wszystko.
No właśnie.
No nie wierzę, no co za fartuch, no.
Wkurza mnie tym shotgunem też, strasznie.
Jebany farciarski skurwiel. No i znowu zżarł mi czerwoną, no.
No dokładnie.
Wszystko kurwa w farcie pierdolony skurwiel.
<laughs> Ej, całkiem podobny masz głos.
La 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 la.
<laughs>
Wiem, wiem. Dziękuję ci, kolego Optimusie, ale w ogóle lami nie ogarniam, co się w ogóle dzieje. Uuu.
I to jest coś.
Nie wiem, czy to tak mi coś laguje, czy to po prostu ja jestem takim nubem dzisiaj, nubsztylem. Legendus dzisiaj zanikł po prostu.
Ja na takim freestylu gram i to jest wóz albo przewóz u mnie, bez kitu.
Mm. Nie podoba mi się ten nowy, nowy netcode, nowy netcode śmierdzi, nie?
Dobra, pom pomo...
Ej, co to było?
To jak?
Uuu.
<laughs> Widziałeś mnie? Pewnie radar ci zlagował.
Widziałem, ale coś tak się zrobiło się, jakieś paranormalne zjawisko.
Zginął, poległ.
Sam się zabił.
Wiem. Co ty jesteś? Wlazłeś do dziury.
Mm.
Tutaj jesteś. Hmm. O lol.
Hmm.
Dobra, najpierw Rafa się wyzbędziemy, a ciebie już nie.
O Boże, jak, jaką mi się padaczkę ręki w ogóle nie ogarniam, tak jakoś szaleńczo gram, wiesz?
<laughs>
Tak mało płynnie jakoś tak.
Za... Zauważyłem.
Natykałem się jakiejś kawy czy czegoś, nie wiem. Ej, no teraz właśnie znowu kolejny teleport ukazany w akcji.
Kurde, nie wierzę.
No poważnie, no. O, to jakieś zwłoki zostały tutaj.
Znaczy się...
O nie, bez nadów miał być, przepraszam.
Spoczko.
No nie wierzę, no to jest po prostu jakiś, no nie wiem, no.
O Boże, czemu on się tu wwalił?
Dostał bułeczkę i, i leżysz w piesku. No nie, no co za noob.
No trochę to było żałosne.
Nie, no, nagrodę nubla dostaniesz i tyle się skończy na tym.
Postaram się jakoś bardziej stylowo zagrać. Sry.
Ja muszę Rafa zabić z noża albo z pistoletu. O. Pokażę mu, kto tu rządzi!
Nie! Niech on zdycha. Już ile razy miałem taką głupią akcję, no.
Weź.
Umrzyj, Rafie, umrzyj!
No i no miałem, ja go chciałem zdjąć, ty mi przerwałeś. Pi pistol, gaszenie baniek, interrupted. I co mam zrobić? No, no co to jest? No co, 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 pff, co to jest? No panie, no. Daj pan spokój.
No panie kochany.
Idź pan w chuj, co to jest w ogóle?
Idź pan w cholerę. <laughs>
Budzi się dzień, kolejne zwycięstwo, to wojna dla krwi, dla kraju i wiary, to dziś twoje młode serce bije mocnym tonem. Ty, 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 ty. Gdzie jest Rafik? Rafik zginie zaraz.
Szukam go, jak tego zabić?
Ale mam zezora, Boże! No nie wierzę, no jak można tak farcić, no Boże, no.
Sorry.
A to ty tak farciłeś. No nie, królową teraz. Zobaczysz w akcji.
No nie, fatalnie. Długo nie pożyję. <clears throat>
A teraz zestaguję cię i zrobię to dla moich fanów z zagranicy. Będę stagował jak głupi, głupi w ogóle noob. Będę stagował i nadował i wszystko robił.
Nie, błagam.
Stack for, for fuck. No nie wierzę, ogon z połowy mapy, no co to ma być?
<laughs>
Zaraz ci poprze- przetrącam kulasy i się skończy tak. Weź się ogarnij w ogóle, Optimusie. Mój, mój prostak skill równa się zero. Zaraz cię zniszczę. Co to ja w ogóle robię? Nie mogę zabić nubsztyla jakiegoś, no.
No zdychaj! E, lol!
Skąd? Mam, mam, jed, mam, mam jeden życia, wiesz, ale fajnie.
Jestem przed tobą pięć metrów.
Mam jeden H P i zaraz zabiję kogoś.
Dokładnie wczoraj to samo miałem z Hunterem. Jestem idealnie przed tobą, biorę pazurami i dupa. Przecież to jest jakieś chore.
Został mi jeden H P, mistrzu.
To i tak jest bez sensu.
No w ogóle nie ogarniam, co się dzieje, nie? No nie wierzę, no co to w ogóle jest?
<clears throat> Dziwne.
Nie ogarniam i poza tym gra jeszcze nie ogarnia. To już dwie rzeczy nie ogarniają i kto tu ma grać, no. Wow, się zagapiłem jak kompletny hunter, jak bot.
No nie, ra.
To Raf? Myślałem, że to ja tak. Farciarsko, farciarsko.
<laughs> Ty cwaniacz.
Gdzie jest ten nubsztyl ze snajpą?
Jak ja cię nie trafiłem? Boże. Jaki zezmyn. Czasem mam takie fajne akcje, a czasem taki żałost, takich ba.
A mi, a mi się, a mi się łapy, łapy mi się trzęsą. O, ale zlagowało mnie coś teraz. F P S-y spadły połowę, nie wiem, coś co. W Windowsie coś, wiesz, znowu.
O Boże, Raf, ty, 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 ty. Ale na tym netcodzie wszyscy się tak szybko obracają. To jest jakieś bez sensu.
No bo tutaj wszyscy You Can Dance mogą i to jest popularne właśnie teraz.
Tutaj wszyscy wyglądają jak Hunter, bez kitu.
O, ale mi zlogowało osiemnaście F P S-ów dosłownie teraz, nie? O, znowu, nie wiem, co, jakiś lag sprzętowy, już coś mi tam w Windowsie się, się niestworzonego dzieje, no.
Znowu coś się chrzani? W ogóle <laughs> jak ci podrósł?
No, żeby mi taki nubsztyl tak siekał, no nie, no nie mogę, no nie wierzę, no. Normalnie go jadę, nie wiem czym, latarką, a teraz to co?
No właśnie, ja też nie wiem. A on teraz snajpę wziął.
Och! Nie graj z Legendusem! Hm?
<laughs>
Spotka cię za to zasłużona kara. Skąd mnie zaraz zabił? Nie widziałem go nawet, za żal.
Nagrywasz to cały czas rapsem?
Cały czas nagrywam. Z komentarzem wokalno.